Witam, pokażę Wam dzisiaj świetne zabawki logiczne firmy Ludus. Są one zamknięte w zgrabnych walizeczkach. Ja to uwielbiam takie walizki, po prostu nie ma bałaganu w domu, tylko wszystko można elegancko pochować i jeszcze można zabrać w podróż. To jest zabawka Giro jako pierwsza na tapetę. O co chodzi? To są po prostu takie zapadnie, koła zębate, które układamy i wprawiamy je w ruch. Aby ułożyć taką konstrukcję, ona ma tutaj bolec i z drugiej strony te końcówki widać wychodzą. No oczywiście trzeba pokombinować, co tutaj zrobić, żeby dobrze były dopasowane i żeby się kręciły. Jeżeli je wkładamy, one tak lekko klikają. Mamy w środku instrukcję z kilkoma ustawieniami no, tych różnych esów, floresów. I jeszcze zestaw naklejek, dzięki któremu będziemy mogli obserwować różne iluzje optyczne. Czekajcie, coś wykleję takiego fajnego, żeby to było widać, jak to, jak to tańczy. Pięknie. O, proszę bardzo. Więc poruszamy się, no i myślę, że dodatkowa zabawa w szybkim kręceniu całością daje efekt. W środku są cztery takie tablice białe i łączniki. Jest jeszcze więcej elementów niż Wam tutaj pokazałem. Więc możemy układać naprawdę wielkie kołowrotki, łącząc nawet takie cztery elementy. No i o tyle fajne, że możemy bawić się po prostu w grupie. Jest to świetna zabawka przedszkolna, gdzie wspólnie musimy tak, taką konstrukcję ułożyć, która będzie mm, prawidłowo działała. Myślę, że to wyzwanie i podstawy pracy e, grupowej, no więc młodzi inżynierowie rosną. A tutaj zabawka e, podobna, e, Gira Sol, też Ludusa, która jest zabawką dla dzieci już od drugiego roku życia. Uwielbiam takie zabawki, bo jest ich naprawdę niewiele na rynku. Mamy takie gwiazdki różnego koloru, które z jednej strony ma, mają bolec. Wkładamy je na taką białą planszę i kręcimy. Bardzo lekko to działa, one się łatwo wkładają, zobaczcie, też lekko klikają, ale dużo łatwiej pracują niż te koła zębate, które pokazałam Wam wcześniej. O.
Zobaczcie, jak to lekko chodzi. Niektóre mają wystające takie punkty, dzięki którym możemy kręcić nimi. I pokażę Wam, wiecie co jeszcze w środku, bo, bo tych kółek jest naprawdę, naprawdę sporo, a blaty są cztery, więc wielką planszę można ułożyć i też wspólnie, czy, czy w domu, czy w przedszkolu razem wszystko układać. To tak, no i bosko zamknąć walizeczkę. No i gra troszeczkę z innej kategorii, nazywa się e, Logica. Ludus się troszeczkę bawi językowo. E, w tej małej walizeczce mamy taką zabawę, e, która mm, sprawdza I Q naszego dziecka. Mamy w środku cztery rodzaje figur geometrycznych. Jeżeli taki kwiatek jest figurą geometryczną. O. Każdy z nich jest dwustronny, znaczy ma dwa kolory. No i mamy planszę. I zobaczcie, dzięki nim nasze dzieci muszą ułożyć, no żebym dała radę, muszą ułożyć odpowiednio kolor, dobrać i odpowiedni kolor, i odpowiedni kształt. No, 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 no. Gdzie ja to mam? Dobra, koło żółte, koło żółte, kwadrat niebieski i trójkąt niebieski. O nie, widzicie, i błąd, nie? Bo to, to jest troszkę w innym odcieniu. I to jest jakby pierwsze zadanie. No co ja robię? Przecież to żółte ma być. No nawet nie potrafię. O, dobra. Mamy tak? Nie mamy tak, bo to jest żółte. No aż to po prostu. No i możemy zweryfikować, tak? Czy nam wyszło, czy nam nie wyszło. Nawet mi się udało <laughs> po poprawie błędów. To jest jedna strona tych kart. Ich jest kilka w zestawie. Zobaczcie. Mamy tutaj różne kombinacje, no ale trzeba się natrudzić. A z drugiej strony mamy już ciągi logiczne, więc jakby nie mamy koloru, nie jest podpowiedziany kolor, ale jest podpowiedziany kształt. No i trzeba dobrać odpowiedni kolor do tego. Więc mamy zadania trudniejsze. Zobaczcie, niektóre są dwa plus, niektóre są trzy plus. Ładny taki śliski papier, będzie wygodne. Bryły są e, ładnie wykończone, duże, e, bardzo trwała zabawka, tak? Wytrzyma i, e, i zabawę w domu, i zabawę w przedszkolu. E, no sprytne pierwsze testy na I Q dla naszych genialnych dzieci. <laughs> Pozdrawiam serdecznie.